trzynaście pułapek działalności nierejestrowanej, część siódma, czyli ewidencja sprzedaży. Musisz wiedzieć, że masz obowiązek prowadzenia uproszczonej ewidencji sprzedaży, która pozwala ustalić, czy nie przekraczasz limitu przychodu. Przepisy co prawda nie regulują dokładnie, jak ma wyglądać i gdzie ma się prowadzić, natomiast co warto wiedzieć, to żeby taka ewidencja posiadała liczbę porządkową, datę sprzedaży, wartość sprzedaży i wartość sprzedaży narastająco. Przykładowo, pierwsza sprzedaż dziesiątego stycznia za trzysta złotych, więc kwota narastająca to trzysta złotych. Druga sprzedaż następuje dwunastego stycznia w kwocie pięćset złotych, a więc kwota narastająca to osiemset złotych. W ewidencji sprzedaży zapisujesz sprzedaż za dany dzień, jednak nie później niż przed dokonaniem sprzedaży w dniu następnym. To oznacza, że po sprzedaniu towaru następnego dnia nie możesz wpisywać sprzedaży z dnia poprzedniego, dlatego najbezpieczniej będzie, jeśli po prostu wszystko będziesz wpisywać po kolei i bez zbędnej zwłoki.